Witam w kolejnym filmie. Jak widać, przygotówka pod płytki zrobiona, a dokładnie mam wydrapaną podłogę z linoleum, a w sumie pozostałości po linoleum czy czymkolwiek, co tutaj było. Jakaś drobnica została, ale nie chciałem za bardzo tego mm, już szlifować, żeby nie poniszczyć tej posadzki. W miarę jest wyszlifowana na tyle, że praktycznie jadę do, do linii, do poziomicy. Nie robię poziomu, bo tutaj nie ma poziomu, będzie linia. Nie mogę nawet zrobić poziomu, bo jakby był poziom, to bym wyszedł wyżej niż reszta pomieszczeń z danego, no, z parteru, nie? Więc to jest bez sensu, dlatego będzie linia. Płytki będą tutaj zrobione w karo. Mam już nawet rozmierzone z Kamilem, powiedzmy, ten początek. Zresztą za chwilę Wam powiem, jak ja się zabierę za, yy, jak ja się zabieram za układanie płytek w karo. A dawno ich już nie robiłem. Zresztą chyba karo. Karo teraz to jest trochę już taki niespotykany, niespotykany układ w płytkach. No ale tu jest cały parter zrobiony w karo, więc wypada to kontynuować. Jeżeli chodzi o mój sposób na rozmierzanie karo, no to to jest bardzo proste, bo mierzę sobie tą szerokość od tej ściany do tej ściany. Identycznie jest zrobione tutaj. Dzielę to sobie na połowę, znaczę sobie na ścianie, tu i tu, wrzucam sobie laser. I od tego biorę sobie płyteczkę. Czekajcie, bo to jest ciężkie. Gdzie to jest ten laser? O, tam jest środek płytki, ten wierzchołek zgodnie z laserem. Tu jest identiko. I tak sobie cyk, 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 lecę aż do końca. Ja sobie tutaj już, żeby nie babrać się z docinkami na etapie, jak będę miał rozmierzony klej, miałem poukładane wszystkie docineczki na prawą stronę, na lewą stronę. Także y, cały ten początek mam ułożony, docięty, więc on mi się musi zgadzać. I potem sobie lecę z resztą. Normalnie robiłbym też docinki, te, te trójkąciki, które będą wychodziły, Ale że jestem tępy, to sobie wziąłem do płytek sześćdziesiątek. Nie wiem, zamuliło mnie płyt-, maszynkę sześćdziesiąt trzy i stwierdziłem, że będzie dobrze, a no niestety płytka sześćdziesiąt po yy, przekątnej ma osiemdziesiąt? osiemdziesiąt trzy? Coś takiego. No więc nie mogę sobie podocinać tych trójkącików. Znaczy mogę. Mógłbym pojechać do domu i sobie ją wziąć, albo mógłbym to ciąć kątówką, ale to trwa za długo, by trzeba było wychodzić na zewnątrz, przez cały dom i tak dalej. Dlatego y, układam tylko to, co y, te duże płaszczyzny, a jutro sobie na spokojnie wezmę na szybkim kleju, powklejam te wszystkie trójkąciki. Dodatkowym utrudnieniem jest to, że tu jest wilgachna kanapa i nie da się jej wynieść, znaczy da, da się ją wynieść, tylko by trzeba ją rozkręcić, bo ona po szerokości ma bodajże dziewięćdziesiąt, a drzwi są osiemdziesiąt. I zresztą nawet nie wiem, gdzie bym ją miał dać, bo wszystko tu jest, inne pomieszczenia są zagracone totalnie. Dlatego ja układam wszystko to, co się da dzisiaj. Jutro kanapa ląduje na tych płytkach, a ja dorabiam sobie resztę. Klej to jest yy, Sopro jeden. Dodatkowo sobie zszyłem yy, wszystkie jakieś pęknięcia żywicą. Żywicą Sopro S H, tak samo. I co najlepsze, tu już ktoś wcześniej, ja to już w poprzednim filmie mówiłem, yy, ta wylewka jest popękana, ale ktoś ją dyblował żywicą wcześniej. Po niej skakałem, Kamil po niej skakał i nic jej nie było. Oprócz tego, że wygląda jak wygląda, yy, żaden element, nazwijmy z tego połamanego, yy, z tej połamanej wylewki się nie rusza, nie skacze, nie klawiszuje, totalnie nic się z tym nie robi. Nie wiem, co to była za żywica wcześniej, ale trzyma mocno. Ja sobie jeszcze takie niedoróbki, tak dla własnego ja, jakby jakieś takie wolniejsze rysy, to sobie zazbroiłem. No i tak to leci. Bynajmniej wylewka jest, nie jest głucha, nic się nie kurzy. Wygląda jak wygląda, ale kleję płyteczki na tym.
Pyk, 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 płytki jako tako i fajran. Że niby ch**o robię? A dobrze robisz? Nie no, tego nie powiedziałem. Ale równiutko.